Cześć. Jestem z wojska. Karol.
Tak, a mama Gapa myślała, że stała obok Karola, a stała obok <laughs> przeciętnego jakiegoś innego gracza, bo mi się pomyliło. Tak? A Karol stoi tam dalej.
Właśnie.
I potem co mi chciałeś pokazać?
Sekretną bazę.
Gdzie jest ta baza?
Na dom numer 12.
Chwilę mi zajęło, żeby to znaleźć, ale się udało. Szukamy, szukamy, szukamy.
Gratulacje!
<laughs>
Jesteś!
No, co mi teraz pokażesz?
Pokażę ci sekretne tajne wejście.
No, w którą stronę będziemy szli?
W prawo do bazy.
Matko, ale zaułków.
Właśnie! Witaj w bazie technicznym.
O, dzień dobry. Gdzie teraz?
Muszę podszukać.
Idę za tobą.
Teraz mi się przypomniało.
Matko, w którą stronę tak skaczesz po całym domu?
Do podziemia.
Wii! Ale ciemno.
Wszystko okej?
Tak. Gdzie teraz?
To jest sekretne podziemie.
Mhm.
To jest specjalny tunel, który może się przemieszczać.
Znowu? Gdzie ty mnie prowadzisz? Co to za tunel? Co jest na końcu? Matko, gdzieś ty mnie zaprowadził? Tu nic nie ma. Ślepy zaułek? Nie no, to wracam. Nie będę tu siedziała, tu ani świateł, ani niczego. Idę do góry. Zaraz cię tu złapię. No, gdzie ty jesteś teraz? Bo cię nie widzę. Gdzie jesteś? O, wpadłam na broń. No, tu cię nie ma. O, jest. Gdzie teraz?
Do góry.
Dobra. Nie, no znowu mi się pomyliło.
Uważaj!
Ja nawet po drabinie nie umiem wejść.
Uważaj!
Nie z tej strony.
No właśnie.
No, ale mama gapa. O, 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 o.
Weszłaś na drugie piętro.
No, patrz i spadłam.
Jesteśmy. Teraz pokażę ci teren. Jeżeli wam się podobało, zostawcie subskrypcję i lajka. Życzę wam powodzenia.